W niedzielę dziesiątego lutego obchodziliśmy siedemdziesiątą trzecią rocznicę pierwszej wywózki polskich mieszkańców Kresów Wschodnich na prace przymusowe do Z S R R. Członkowie Strzelińskiego Koła Związku Sybiraków i burmistrz Dorota Pawnuk złożyli kwiaty pod pomnikiem Zesłańców Sybiru, znajdującym się przy Strzelińskim rondzie tego samego imienia. Historię naszych wygnanych z domu i wywiezionych na Syberię rodaków zna chyba każdy. Cieszymy się, że w Strzelinie pamiętamy o nich i ich cierpieniu. Pod pomnikiem zebrali się ludzie, którzy sami przeżyli piekło Sybiru lub przyszli dla uczczenia minutą ciszy pamięci tych, którzy już z niego nigdy nie wrócili.